Muzyczna terapia antystresowa. Sposób na stres i smutek. Bez kosztów. Klaszcz, gwiżdż i czuj się lepiej. Miłośnicy muzyki ludowej zapewne wiedzą, że melodiom wielu greckich, ukraińskich, tureckich, arabskich, a nawet góralskich tańców ludowych często towarzyszą powolne oklaski z trójdźwiękowymi gwizdami. Mało kto wie, że powolne oklaski relaksują mózg, a gwizdanie, nawet bez palców, bardzo dobrze wpływa na płuca. Jednocześnie gwiżdżąc i klaszcząc, ale powoli, co ważne, pozbywamy się stresu i złej energii, która spływa wtedy z całego ciała i wydostaje się przez usta. Tak mocno się skupiamy na wydawaniu dźwięków, że w pewnym momencie zapominamy o swoich trudnościach. Poza tym, jeżeli czujemy się zmęczeni, dzięki tej terapii możemy się obudzić. No i ostatecznie wzmacniamy płuca, chroniąc się przed wirusami. Jednym słowem, spróbuj. Wiem z własnego doświadczenia, że ten sposób działa. Można ćwiczyć w domu, na przykład słuchając muzyki, będąc na koncercie czy imprezie, a nawet na wydarzeniu sportowym. Co najlepsze, to nic a nic nie kosztuje.